Chciałam Wam opowiedzieć o tym, co wpływa na cenę notesów. Po pierwsze jest to papier. Opowiadałam Wam już wcześniej o papierze. Jest świetnej jakości i uważam, że papier w notesach musi być możliwie najlepszy. Dlatego jest to inwestycja, <laughs> którą podejmuję. Druga kwestia to oprawa. Wydaje mi się, że na rynku jest już bardzo dużo notesów w papierowych oprawach, dlatego wybrałam len. Len jest drogim materiałem, ale efekt wizualny i dotykowy, który ma, i estetyczny jest tak miły dla oka, że to także jest inwestycja, którą lubię podejmować. Trzecią częścią składową ceny i największą, znakomita większość czynności jest wykonywana ręcznie, bo na tym akcencie rękodzielniczym najbardziej mi w mojej pracowni zależy. Na tym, żeby było więcej człowieka w tych notesach niż maszyny. I ręczna praca jest po prostu bardzo droga. Wykonywanie czegoś żmudnie przez kilka godzin, zamiast przepuścić to przez maszynę, co zajmuje kilka sekund, minut, jest nieporównywalne cenowo. Przy zamówieniach firmowych lub większych nakładach potrzebuję wsparcia introligatorni. Oczywiście mogłabym zamawiać środki notesów w Chinach. Mogłabym też zatrudnić ogromną drukarnię do druku tych notesów. Chciałabym moją małą firmą wspierać też pozostałe <laughs> małe polskie firmy. Dlatego zatrudniłam małą introligatornię, w której znakomita większość czynności jest wykonywana ręcznie. Istotnym elementem ceny to jest także praca projektowa. Wszystkie notesy tematyczne, takie jak notes marzeń dla par, pamiętnik ciąży, Witaj świecie, planery, to są długie, długie tygodnie pracy projektowej. I to jest ta praca, której Wy nie widzicie, widzicie tylko efekt, ale ta praca także musi zostać wliczona w cenę. Wszystkie dostępne produkty są też w języku angielskim, więc tutaj się też pojawił koszt tłumacza, a dokładnie tłumaczki, która te notesy przetłumaczyła. Na pewno wszyscy, którzy prowadzą działalność, mają świadomość, jak ogromnie dużo jest kosztów wokół prowadzenia działalności. Takich kosztów jak ZUS, jak PIT, jak VAT, jak księgowy. To są koszta, które w dużej mierze są stałe, niezależnie od tego, jak wygląda sprzedaż i które niestety także muszą być wpisane w cenę każdego produktu.
Ceny notesów zawierają w sobie także marketing, ponieważ choć bardzo go nie lubię, jest to jedyna droga, żebym mogła się z Wami skomunikować i żebyście mogli dowiedzieć się o notesach i o tym, co robię i o tym, kim jestem. Każda droga komunikacji tak naprawdę w jakiś sposób droższy lub tańszy, ale kosztuje. Więc to jest kolejna cegiełka, która gdzieś musi się zmieścić w cenie notesu. Na koniec zostawiłam największą część składową ceny notesu, czyli koszt druku. Druk, przez to, że robię małe nakłady, ale różnorodnych notesów, jest wykonywany nie offsetowo, czyli najtańszą techniką dostępną, tylko cyfrowo, czyli w zasadzie najdroższą, <laughs> jaka jest dostępna na rynku. I sam koszt druku to jest prawie 1/3 całej ceny notesu. To jest ogromna suma, ale ja chcę drukować w kolorze, chcę drukować ładne grafiki i zależy mi na tym, żeby te notesy i ilustracje były ładne i atrakcyjne, dlatego decyduję się na tą formę druku. Mam świadomość, że w Carrefourze czy Tigerze można kupić notesy w dużo niższej cenie. Natomiast takie notesy poza zawartością, którą do nich wprowadzicie, mają też niesamowitą i piękną historię swojego tworzenia i produkcji. I to też jest element, o którym warto myśleć podczas zakupów dowolnych rzeczy. Czy to są ubrania, czy to są przedmioty, czy to są meble. Historia tego, jak produkt został wykonany, jaka była intencja producenta, jest bardzo niesamowitym czynnikiem, na który, myślę, niewystarczająco zwracamy uwagę.